Dobry wieczór, kochani. To jest wieczór, mimo że mamy światło. Jesteśmy po zachodzie słońca, lipiec, lato dwa tysiące dwudziestego i nasza kultura w sieci. Mamy dla Was kolejny utwór. Jest to przepiękna pieśń i znana Ridente la calma, czyli radosny spokój, który czuję w moim sercu. Wolfgang Amadeusz Mozart był geniuszem wszechczasów. I mimo że żył tak krótko, bo trzydzieści pięć lat, to stworzył tyle dzieł, że kopista, który by ręcznie chciał przepisać jego wszystkie dzieła, musiałby poświęcić na to więcej niż trzydzieści pięć lat. Zaśpiewam Wam, kochani, Ridente la calma. To jest canzonetta K V sto pięćdziesiąt dwa po włosku, ale także w takim swoim tłumaczeniu. <laughs> Radosny spokój niech się budzi w mojej duszy, w moim sercu, bez gniewu czy strachu, niech pozostaje tu. Zapraszam.